Witam Cię cieplutko, tutaj Weronika. Ten przekaz nie ma terminu ważności, kiedykolwiek na niego trafisz, jest aktualny. Tutaj wyciągnęłam dla nas kartę Buddy. Oczywiście nieświadomie, tylko z całej talii tasując wypadł mi właśnie Budda. Buddę znamy wszyscy. Ciekawa historia. Warto się z nią zaznajomić, poczytać sobie o Buddzie. Nie będę teraz o tym opowiadać. Na karcie jest napisane: zwiększona świadomość, pogódź się ze swoimi myślami i światem. No, kiedy zobaczyłam, że znowu chodzi tutaj o temat myśli, to pomyślałam, że wszechświat sobie ze mnie chyba jakieś żarty robi, bo cały czas mam mówić o myślach. Mam wrażenie, że ostatnio ciągle mówię tylko o myślach, o myśleniu, no ale widocznie jest to teraz ważny temat. Myślę, że jest zawsze ważny i aktualny. Tutaj temat myśli mamy w kontekście walki wewnętrznej, więc mam Ci powiedzieć, byś przestał, przestała walczyć, byś nie walczył, nie walczyła ze, ze swoimi myślami, bo to tworzy konflikty w tobie, a twoje myśli mm, nie są twoim wrogiem. Ym, przestrzeń umysłu to tak naprawdę przestrzeń neutralna, w której możesz zobaczyć i miłość, i lęk, i smutek, i radość, i wszystkie te skrajności. Jeśli w twoim umyśle teraz lub kiedykolwiek pojawia się lęk, to nie walcz z tym lękiem. Uznaj go, tylko wtedy możesz go przetransformować, zintegrować w sobie. Ten lęk chce być otulony, otulony miłością i tylko dlatego się pojawia, byś go zobaczyła, byś go zobaczył yy, i zaakceptował. Możesz z nim pogadać. Ten lęk chce zostać dostrzeżony, chce wrócić do domu, do ciebie, chce być zaopiekowany. To może być jakiś aspekt ciebie, który nigdy nie zaznał miłości. Więc albo zostawisz go, udając, że go nie ma, lub walcząc z nim, Albo otworzysz mu drzwi, zaopiekujesz się, poznasz, dasz to, czego potrzebuje, bo kiedy to zrobisz, nie będzie miał więcej nad tobą władzy. Będzie, będzie wtedy wręcz napędem do działania. Bo tutaj nie więzi cię lęk, tylko ta perspektywa lęku. Jeśli nie masz w sobie konfliktu, tylko pokój, to pokój pojawia się też na zewnątrz, w swoim życiu. Wyjęłam jeszcze dwie karty. Padły mi wewnętrzny głos i walka. Więc no, możecie mi nie wierzyć, ale wy, wy, wybierałam je losowo. Więc tutaj jakby potwierdza się to samo. Żeby stać się całością, to trzeba, należy uświadomić sobie, że składasz się i z mroku, i ze światła i nie możesz odrzucać ani jednego, ani drugiego. I koncentracja na wnętrzu, na tych myślach, na odczuciach sprawi, że usłyszysz swoją wewnętrzną prawdę i tylko to może sprawić, że w Twoim życiu będzie więcej spokoju, więcej harmonii, że walka się skończy i w środku, i na zewnątrz. Aby zakończyć wewnętrzną walkę, zanurz się w swoim wnętrzu. Odnajdź tam swoją radość, bo tylko stamtąd może ona popłynąć. Zobacz to, co jest naprawdę prawdziwe. Sprawdź, jakie myśli, jakie lęki tworzą wciąż walkę w tobie i w twoim życiu. Uwolnij się od y, ciężaru tej zbroi, którą na siebie włożyłeś, włożyłaś. Wyjdź poza cierpienie, za, poza lęk, poza walkę i podążaj za głosem serca, za głosem duszy. I tutaj przeczytam Wam o tej walce z książeczki dołączonej do kart.
Postać z tej karty jest całkowicie, całkowicie okryta zbroją. Widać tylko jej wściekłe spojrzenie oraz biel, kost, biel kostek zaciśniętych pięści. Jeśli przyjrzysz się zbroi uważnie, zobaczysz, że jest pokryta przyciskami gotowymi wybuchnąć, gdy ktoś się o nie otrze. W tle widać nieostry film wyświetlany w umyśle tego człowieka. Dwie postaci walczące o zamek. Wybuchowy charakter czy tląca się złość często maskują głęboki ból. I tutaj przyszło mi właśnie, kiedy to czytam, że to może dotyczyć i Was, i również y, ludzi, którzy są wokół Was. Także miejcie to na uwadze, że wybuchowy charakter czy tląca się złość często maskuje głęboki ból. To jest ważne. To jest ważne, by patrzeć na ludzi z miłością. Sądzimy, że odstraszenie innych pozwoli nam samym uniknąć zranienia. Tak naprawdę jest dokładnie odwrotnie. Okrywając swe rany zbroją, nie pozwalamy im się zagoić. Rzucając się na innych, nie pozwalamy sobie na tak potrzebną nam miłość. Jeśli ten opis pasuje do ciebie, nadszedł czas, by zaprzestać zmagań. Tak wiele miłości cię czeka. Jeśli tylko pozwolisz jej w sobie, jej w siebie wniknąć. Zacznij od wybaczenia sobie. Jesteś tego wart. Mm. Nie wiem, czy mam jeszcze wam przeczytać. Przeczytam wam jeszcze o tej karcie wewnętrzny głos, mm, bo to jest fajne. Spodobało mi się, kiedy to czytałam. Gdy odnalazłeś prawdę w sobie, nie masz już czego szukać w całej egzystencji. Prawda żyje przez ciebie. Otwierasz oczy, to ona je otwiera. Zamykasz oczy, to prawda je zamyka. To wspaniała medytacja. Jeśli zrozumiesz, jak to działa, nie musisz niczego robić. Cokolwiek czynisz, jest czynione przez prawdę. Idziesz, to prawda idzie. Śpisz, to prawda odpoczywa. Mówisz, to prawda przemawia. Milczysz, to prawda milczy. To jedna z prostszych technik medytacyjnych. Stopniowo wszystko dzięki niej reguluje się, a potem nie trzeba żadnej techniki. Gdy jesteś uzdrowiony, odrzucasz medytację, lekarstwo. Żyjesz wtedy jako prawda, żywy, promienny, zadowolony, szczęśliwy, sam z siebie będąc pieśnią. Całe twe życie staje się modlitwą bez słów, a raczej stanem bycia w ciągłej modlitwie, wdziękiem, pięknem, które nie należy do tego światowego życia, promykiem światła wnikającym stamtąd w ciemność naszego świata. Ja tutaj to słowo prawda odbieram jako Życie, mm, życie Bogiem, e, uświadomienie sobie, że wszystko to, co robisz, to e, Bóg robi przez ciebie, że obecność Boga w tobie to robi i im częściej się na tym skupiasz, tym twoje życie staje się piękniejsze. Ja staram się to praktykować i myślę, że fajnie, naprawdę fajnie to działa. O tym też mówi mm, Złota Księga Saint-Germaina. Mm, Jam jest, jam jest obecnością Boga w działaniu. Może kiedyś Wam o tym opowiem, ale nie wiem, czy w tej chwili jest taka potrzeba, nie, nie czuję tego jeszcze. Kiedy nagrywam ten film, jest dzień walentynek, więc y, ja życzę Wam pokoju w sobie i tej miłości do siebie, bo ona zmienia wszystko. Ona zmienia nasz cały świat. I to jest takie ugruntowanie, które sprawia, że czy jest dobrze, czy źle, bo w życiu bywa różnie, to masz w sobie ten spokój. Wiesz, że nie musisz walczyć, bo wszystko nie jest przeciwko tobie, tylko dla ciebie i wydarza się po to, by byś była bliżej siebie, bliżej, bliżej tego Boga w tobie. Także dużo, dużo miłości dla, dla Was wszystkich. Dziękuję i do kolejnego przekazu.